Druga część, bo po prostu mi się włączyło i nie chce mi się od nowa nagrywać. No i no, dalej robimy. I przepraszam, że będą z tego dwie części. Ale będzie więcej do oglądania, więc nie przedłużając, dalej oglądamy. I będzie rozpakowywania, tylko wam tak powiem. Dobra. No to się pakujemy. Ale Pysiu, bo ja nie mam drugiej walizki. No to nie mój problem, poczekaj. Najpierw spakujemy wszystko do babeczki. To się tam zmieści. Miętka, ty nie jesteś rzeczą. A kim jestem? Kimś na pewno. To było niemiłe. Strasznie. A ja mam tu gdzieś. Me, Pysio, Mysia mnie obraziła. <laughs> To nieprawda, to ona do mnie gada. I jeszcze kupiliśmy taką świeczkę piękną, która prześlicznie pachnie. Ej, bo ta babeczka się rozpuściła. Jak rozpuściła? Co ty gadasz, Miętka? Nie do ciebie, Mysia. Pysio, bo ona się tutaj, no, rozpuściła tu i tu. Ona się po prostu rozwiązała. Kokarda. A nie rozpuściła. Bo jakby się rozpuściło, to by już tego nie było, tej bitej śmietany. Aha. Dobra, pakujemy wszystko, to nasze, a nie Miętki. Mysia jest niemiła. Wcale nie. Wcale się tak. Nie, tak, nie, tak. Nie kłóćcie się. Dobra. Wszystko trzeba wziąć? No tak. Oprócz mebelków łazienkowych. Dobra, ta babeczka już jest pełna. A więc teraz, Boże, teraz do tej walizki pakujemy. Do jajowej. A może dzisiaj nie będzie rozpakowywania? Nie wiem, zobaczymy. Jak będzie mi się chciało. To też ode mnie zależy. Dobra, pakujemy wszystko. No już. Miętka, wszystko nasze spakowane, tylko nie twoje. To będzie twoja druga walizka. Jej! To pakuję. Najpierw do większej.
Ale nie zmieści mi się chyba tu. No Miętka, jak ty pakujesz to? Normalnie jak kot. Czyli po swojemu, hehe. A gdzie to mam włożyć? I czemu tu jest bułka? No to już włóż do siebie tą bułkę. Czekaj. Bo tak. Te wszystkie zabawki włóż do tego. I teraz musisz zmieścić to, to i te dwa pudełka. O, jeszcze jedno masz. Miętka, jak ty to pakowałaś? No po swojemu, no, Pysio, nie wtrącaj się. Ale musisz wszystko zmieścić, bo później będziesz musiała do nas pchać. A u nas się już nie zmieści nic twojego. No. Już tam no, nic nie pchaj już. Miętka. Co ja? Nic. A te dywany i te, no, skrzynia, to weźmiemy osobno już i tą wodę trzeba spakować. Ale gdzie? No do ciebie, a gdzie? Dobra. Wszystko wzięte. To jedziemy. Tu. To tu. Idziemy. To tutaj. I my. Idziemy, idziemy. Myk. I myk. Jesteśmy. Hip, hip, hula. Tygrysio, mam nadzieję, że dzisiaj przyjedziesz. Bajo! Zium!